Bobas odkrywa naukę z serii Akademia Mądrego Dziecka. To książki, jakich jeszcze nie było. Kartonowe książeczki dla maluchów, na można odnieść wrażenie dość trudne tematy: grawitacja, energia odnawialna, termodynamika i fizyka kwantowa. Każda z książek porusza w sposób bardzo przystępny dla dziecka dany temat. Grawitacja, czyli książeczka o ziemskim przyciąganiu między sobą, między dzidziusiem a psem oraz między ziemią. Termodynamika, czyli książeczka o słoneczku, o tym, jaki ma wpływ na nas, na rośliny, na to, co jemy, jak daje energię. Energia odnawialna, o tym, co Ziemię grzeje, co sprawia, że temperatura na Ziemi jest idealna i co sprawia, że jednak robi się za gorąco. Fizyka kwantowa, zabawa z kotkiem wchowanego, o tym, jak to wygląda według fizyki kwantowej właśnie. Bobas odkrywa naukę. Cudowne, fantastyczne książki z serii Akademia Mądrego Dziecka dla wszystkich ciekawych świata Bobasów.